Cześć, witam Was serdecznie. Jestem w kolejnym miejscu. Jestem na przesmyku między dwoma jeziorami. Dzisiaj połowimy tutaj, zobaczymy, jak to wyjdzie, aczkolwiek może być różnie. Patrzcie, w ogóle wędkarze sobie pod mostem namioty porozbijali. <laughs> Porzucamy dzisiaj tutaj, zobaczymy, czy coś wpadnie. Mam informację, że podobno było tu wyrzucanych dużo starych rzeczy, no ale zobaczymy. Połowię na razie z tej strony, może pójdę na drugą, nie wiem. Wszystko się okaże. Z drugiej strony na razie są wędkarze, także tak to wygląda z tej strony. Problem jest taki, że nie mogę łowić z brzegu, ponieważ są te metalowe wzmocnienia i są dosłownie pod samą powierzchnią. No nie, tak nie wiem, z dziesięć centymetrów widać je, więc jak będę rzucał z brzegu, to za każdym razem będzie przyhaczenie. Także porzucam z góry, zobaczę, czy coś tu wyjdzie. Miejsce dość ruchliwe, dużo aut, dużo samochodów. Może przejdziemy na drugą stronę, nie wiem, zobaczymy. Na razie porzucam stąd i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także do zobaczenia przy pierwszych fantach. Hej! Patrzcie, pierwszy rzut! Cholera jasna! Pierwszy rzut! Czy wy to widzicie? Pierwszy rzut i pistolet wpadł. Ja cię pitole, zabawka czy nie? Jakie jajca! Co to jest? Jest chyba pneumatyczny. Pierwszy wrzut, panie! Hunting, hunting action. Yeah, to jest wiatróweczka jakaś, ale patrzcie na to, jaki jest piękny. Jaki czad, wow! Pierwszy wrzut. No i dobra, mam kolejnego fancika na magnesie. Zobaczymy zaraz, co tam się kryje. Co tym razem się przyczepiło? Zapięcie od roweru chyba jakieś, wiecie? Zaraz się okaże wszystko. Ta, zapięcie od roweru mamy. No i dobra. Powtarzamy w to samo miejsce. No powiem wam, ten pistolet, ten airsoft, czy co to jest, no po prostu genialna sprawa na pierwszy strzał, to jest po prostu bomba.
No i jest coś następnego. Zaraz zobaczymy. Następne zapięcie do roweru, czy coś innego może się trafiło? Jakaś... Ale siedzi. Ach, jakaś obejma stara. No i jest fancior. Niemały. Ale rursko, patrzcie. Ale się rursko trafiło. Piękna sprawa. Ale sztuka. Opsa, raz. I dwa. Jeszcze jakiś bat. I kasa. No dobra, coś tam się poprzyczepiało do tego magnesu. Zaraz zobaczymy. Następny fancior. Niemałych rozmiarów. Jakaś kratka albo coś. Ja. Może coś od skrzynki jakiejś na listy, nie wiem. No ale stare, trochę tu leżało. No i mamy kolejne zapięcie od roweru. Jest pręcior wielki. Ciągniemy go w górę. No. Chodź. No i coś tam się przykleiło do magnesu. Teraz zobaczymy co. No coś się też puściło. Mamy kawałek rurki. Opa. O, pieniążki. O, i ponownie coś mamy dużego. Na pewno ciężkiego. Co to jest? Jest na pewno pucha.
Jest na pewno pucha, jest kluczyk, jest jeden eurocent, ale to to jest jakiś pojemnik. No. Ble. Kasetka jakaś. Była. No ale niestety pusta. Dobra. Dobra, jest fancior. Czuję na magnesie, że coś siedzi. Nie wiem tylko jak duże. Nieduże. Zobaczymy, co to jest. W miarę ciężkie. A. Takie cudo. Na początku wygląda jak maska do nurkowania, <laughs> ale nie jest to maska. Jakieś zaciski obejmę. Coś takiego, nie wiem. Dobra, idzie coś do góry. Kilka rzeczy się złapało nawet. Zobaczymy zaraz co konkretnie. Ho, ho, ho. Czego by tu zacząć? Tu jakieś pierdoły. Tulejka jakaś. Tu jakiś kawałek starej rurki. Taki pręcik. Wieszak stary. No i coś płaskiego. Jakiś kawałek pewnie płaskownika albo jakiś ala podkładki czy coś. Mało otwierać stary może do piwa i to wszystko. A no patrzcie, myślałem, że nic nie ma, a tam jakiś jakaś rureczka czy coś się trafiło. Takie trójkątny dziad jakiś. Jest. Co to jest? Zaraz zobaczymy.
O, ho, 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 ho. To jest karabin! To jest część jakiegoś karabinu! O! Patrzcie! To jest część od jakiegoś karabinu chyba. Tu jest chyba spust. Ale jaja! Iha! A raz zobaczymy, czy coś tu będzie gdzieś, czy nie. A, się rozsypuje, patrzcie. Nawet nie można z nim za dużo zrobić. Cały się rozsypuje. To jest od karabinu jakiegoś, moi drodzy. Ale ciężko będzie ocenić od jakiego, zobaczcie. Tu był tak samo magazynek boczny wkładany. Tu jest spust na dole. Ale co to może być? Jak stare to może być? Tu był magazynek, tutaj łuski wylatywały. Ale staruszek się trafił. O, ho, ho. No nieźle. Oho. A jakiś szlaban, ja nie wiem, czy ja go wyciągnę w ogóle. Chodź, go do, dociągniemy go do brzegu na pewno. Jak pójdzie, to dobrze, jak nie, no to nie, no to trudno, to zostanie na brzegu wtedy. E, zrzut i fancik, mamy oponę, mam nadzieję, że nie wpadnie mi do wody z powrotem. Dobrze byłoby ją wyjąć. Mamy. Mamy taką oponę. Ale śmietnik. Mamy oponę, mamy kapselki. Mamy kłódkę starą. I cęciaka. A, jakiś pręcior jest. Albo rura jakaś. Się zaraz okaże. Taki pręcik metalowy. Dłuższy jakiś.
O, się nałapało teraz tego. Patrzcie. Młotek chyba jest. Teraz zobaczymy wszystko. Ale... Ale śmieci. No jest młotek następny. Taki malusi fajny. No i coś, coś pogniecionego. Strapucha, nie wiem co to jest. I drobnica. Kapsle, kapselki, pieniążkę, pieniążki. No i są następne cuda na magnesie. Teraz takie o, jakieś pręty, śrubki. Nie wiem co to jest do końca. To jest jakiś pręcik. To jest na pewno śruba. Kapsel. Tu jest coś. No i coś takiego jeszcze się trafiło. A jakiś taki zawijas, berło, kurde. Nie, żartuję, to jest od tego, od roweru. Dolna część od roweru, mocowanie koła tu jest. No, tu z tej strony. Dobra. No cześć, słuchajcie, podsumujmy to na szybko, co się dzisiaj wydarzyło, bo <laughs> naprawdę było fajnie. Powiem wam, chciałem, chciałem w końcu znaleźć znowu, znowu jakąś broń, no i się udało. Udało się, może nie jest to po raz kolejny ostra broń, ale się udało, ale jest. <laughs> Także zaraz wam pokażę te dwie bronie, bo jeden to wrak jest totalny jakiś wojenny, no a drugi to jest ten najprawdopodobniej jakiś airsoftowy pistolet. No ale nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia jeszcze, muszę, muszę sprawdzić dokładnie. No było sporo złomu, było, było sporo dużych rzeczy ciekawych, no ale dobra, najfajniejsze pokażę wam te dwie rzeczy właśnie. Także pierwszy to jest ten wrak. O tak wam pokażę tutaj. Pierwszy to jest ten wrak właśnie. Jakiegoś, nie wiem, część karabinu, może pistoletu znowu maszynowego. Trochę go postarałem się oczyścić, no ale niestety ile się dało, tyle się dało. Jest spust. Tu jest wylot łusek. Z drugiej strony wygląda w ten sposób.
Że jest, to jest spust, to jest miejsce na magazynek. Nie mam pojęcia, co to jest, nie ma żadnych śladów na tym ani niczego. Także nie wiem, od czego to może być, jaki model. No postaram się znaleźć, aczkolwiek nie obiecuję, mam nadzieję, że mi pomożecie. Wiem, że jest trochę osób, które się na tym zna, które to, które się tym interesuje bardziej. Że to jest pierwsza rzecz. No i druga rzecz, z samego początku łowienia to jest to cudo. Za bardzo nim tu nie mogę machać. Tu jest napisane na nim e, Huntington Beach C A U S A, czyli Kalifornia. Nie wiem, co to jest, muszę to jechać, dowiedzieć się. Tu jest napisane Mar- Marksman Repeater. Takie cudo znalazłem dzisiaj, także no magazynku od dołu nie ma, więc dlatego się domyślam, że jest to jakiś airsoft albo coś, no ale czy na kulki metalowe może, no ale w każdym bądź razie pojadę, dowiem się, zapytam, zobaczymy, co mi powiedzą. Także takie to dzisiejsze znaleziska były. Mam nadzieję, że się podobał odcinek, było fajnie, w końcu się udało znowu coś trafić takiego ciekawego. No i tyle, ja będę kończył z mojej strony. Na dziś to będzie wszystko. Trzymajcie się, miłego wieczoru, popołudnia wam życzę. I do następnego filmu, hej!